Słucham?
Pan Arkadiusz?
Tak?
Ja w sprawie kolumn z OLX-a.
Tak?
Mhm. Pan wystawił niedawno, 19:46, to 4 minuty.
Tak, tak.
To już pan zadowolony, co?
Tak, no jest pan rekordzistą.
No, ja zabieram te kolumny od pana, wie pan?
Jest pan rekordzistą.
One jeszcze dobrze łomoczą?
Tak? Tak, tak, no właśnie sprawdzałem, podłączałem do takiej mniejszej wieżyczki, co miałem i żeby wywalić.
O, włączyłby pan teraz? Dał, posłuchamy, co tam gra.
No, już chwila.
Dobra.
Momencik, to chwila, tak? Albo niech pan zadzwoni, to... Halo?
Tak? Tak, tak, tak?
Poczeka pan chwilę, czy zadzwoni pan za...
No jasne, ja nie, ja poczekam, ja mam darmowe.
To już, bo muszę przedłużać tutaj do wieży. Już włączamy.
Ej, o jak on podłącza głośniki tibijskie, człowieku. Jak ja mówię, żeby on głośniej dał. Od razu. Pa.
Dobra.
Można donate SMS. Można! Tip and donations, ten link z dołu. Pod streamem, pod odtwarzaczem. To niezły kurwa bas.
No tak robię. Teraz coś ostrzejszego może.
Takie disco?
Posłuchać coś?
No trochę słabiutko, nie, wie pan? Bo basów pan nie puszcza, basowej muzyki. Ma pan coś basowego?
To znaczy...
Jakieś łubu-dubu dobre?
No kurczę... No to akurat wszystko mam takie... No.
O, to jest dobre.
<laughs> No, no to tak, tak. No. Tak?
Takie łubu-dubu, dobre, dobrze nadupcza.
<laughs> No mówię, no ja tam z nich byłem zadowolony, tylko teraz już nie mam za bardzo kiedy słuchać i mam mniejszą wieżyczkę taką, no.
A te głośniki to mają z 15 lat, nie? Bo ja kiedyś miałem wieżę Panasonica, to też takie były, tylko się przepaliły.
No ja właśnie od tej wieży, no, tak, tak.
No, ja też miałem taką wieżę.
Mhm. <laughs>
No, to dobra wieża była Panasonica, co?
No, ale już mi się rozsypała tak, że już nie było warto na...
A laser się też popsuł od płytek, czy nie?
Znaczy ta moja była bez adapteru.
O, moja miała laser i się wszystko popiznęło.
To było, miała tylko radio, Radio i dwie kieszenie na kasety, nie?
Dwie kieszenie?
No.
O, no dobra, ale to głośniki tylko zostały, no i elegancko, i ja je wezmę, tylko...
No, miała dwie kieszenie. No tylko,
Kurde, tam coś jest obdarte z tyłu trochę, lekko, co?
no u góry, ale to delikatnie tak jest ten zdarte tam, takie, no nie wiem nawet kiedy to się oddarło tam.
Ja mam rękę połamaną, to by pan, ja z Poznania jestem ogólnie, by pan mi pomógł trochę przetransportować tam?
Ale gdzie?
Na Jeżyce?
No mógłbym.
Dobra, to jutro jakoś po 17 bym miał czas. A pan?
Znaczy, no to ja jak już to wieczorem.
A, czyli po której?
Znaczy wieczorem, no po południu jakoś tak, bo też jutro mamy coś zaplanowane.
Mhm.
I najwyżej jakbym wracał tam od rodziny, to bym mógł wjechać.
To jeszcze do pana zadzwonić muszę jutro.
Znaczy nie, no możemy się umówić na przykład tam, nie wiem, na 18.
Na którą? Dobra, pasuje. 18. 18. I gdzie? Gdzie się spotkamy?
No to, no nie wiem, no to właśnie, no gdzie, czy pan gdzieś podjedzie, czy ja mam, gdzie ten...
No ja mogę podjechać pod McDonald's na dworcu.
No bo ja tu mieszkam przy Starym Browarze, no to jest w sumie niedaleko od dworca, nie?
A, no daleko, daleko.
To może od razu pod browar wstawię.
To pod Stary Browar mogę przyjechać po pana.
No, dobra.
Ja jedną ręką kieruję autem, wie pan, bo połamaną mam.
<laughs> Aha.
<laughs> No, mam nadzieję, że mi mandatu nie wypiszą, ale dojadę, myślę, że dojadę. Kurde, Felek, ale to ten. To ten głośnik i one ciężkie są, nie?
Znaczy no, bo ja wiem, no zależy, no. No one mają niecałe 40 centymetrów, nie? No to nie są jakieś wielkie kolumny, nie? Ile ona tam może mieć jedna tam? Bo to są takie drewniane, konkret, solidne obudowy, nie? Tak jak kiedyś.
Solidne. Mm.
No, mogę panu zważyć taką jedną.
A, nie, no nie trzeba. Weźmie pan jeszcze na chwilę, zadupczy tam basem.
<laughs> Dobra, już.
Dobra, dobra. Pasuje, pasuje, wszystko.
No. Tak.
Wie pan, także jednak tutaj panu powiem, że to trochę kurwa mój magnetofon lepiej gra, więc do widzenia.
<laughs>
<laughs> Mój magnetofon lepiej gra niż kurwa jego tibijskie głośniki.
Ja to lubię!
Elo mordo, wzywałeś na